Mhm. Jesteśmy w bloku przy ulicy Kordeckiego jeden. Mam tutaj Zuda odważnikowego po modernizacji przez Swaid. Mam tutaj tym razem Zuda. Drugiego już z Grunwalda. Pochodzi ona z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. No obok niestety jest Swaid. Czyli lustro się ma, tutaj jest kamera. Klimatyczna jest ta winda. Bardzo fajna. Jedziemy od razu na parter. Zobaczę, co jest z drugiej strony. Czekajcie. Chyba to jest gówno tam. Czekajcie. Sprawdźcie, co to jeździ. O, patrzcie, tu jest oryginalny przycisk. Mamy tutaj. O, co to? Slajd. Nie ma sensu go nagrywać. I tak wracamy z Zudem. Trzeba tak mocniej. Jedziemy na parter. Także tutaj mamy Zuda odważnikowego, który jest tak samo po lekkiej takiej modernizacji przez Swaid. Ciekawostka, że to jest aktualnie panel zrębowski też. Taki. No, podobny to panel zrębowski, ale zmodernizowany przez Swaid. Cześć, witam. Jest kamera. Czwarte. Trzecie. Drugie. Pierwsze i parter. Mam parter. Dobra. Ale co jest? Dobra.